Mieliśmy inne założenia, przede wszystkim ten mecz wygrać, a podobnie weszliśmy w to spotkanie jak w poprzednim meczu z Koroną Kielce, gdzie też byliśmy nieswoi, apatyczni i wtedy nam się udało, ale teraz Miedź to wykorzystała i na początku jedna bramka, później widzieliśmy, że te bramki, które dostaliśmy, chociaż mieliśmy jeszcze jedną sytuację, bo nie trafiliśmy z głowy z 4 metrów, a nasz napastnik był w świetle bramki. 3-1 przegrywamy, w przerwie od razu dwie zmiany. Powiedzieliśmy sobie, że no, tak nie można grać, trzeba grać odważnie, trzeba walczyć i szkoda, że ta kontaktowa bramka tak późno padła, bo mieliśmy idealną sytuację od razu w pierwszej czy w drugiej minucie, gdzie głową też niecelnie piłkę uderzyliśmy. Mieliśmy następne sytuacje, bo w tym meczu oddaliśmy 27 strzałów. Na wyjeździe oddać tyle strzałów, no to to jest niezła sztuka, 8 celnych. Ale co z tego, jak gospodarze oddali 3 celne w pierwszej połowie i zamienili je na bramki. I tak to wyglądało. Mieliśmy jeszcze przez sytuację, czy poprzeczka, czy dobitka po jednym ze strzałów, no ale taka jest piłka i tak jak się nam udało z Koroną, to dzisiaj trzeba to przełknąć i dobrze, że w drugiej połowie tak zareagowaliśmy. I jak będziemy tak grać jak w drugiej połowie i naprawdę dążyć do celu za wszelką cenę, no to szczęście będzie przy nas. Dzisiaj tego szczęścia trochę zabrakło, bo za duża zaliczka po pierwszej połowie była dla gospodarzy i tak się skończyło. Żyjemy dalej, trzeba się zregenerować, bo tu w 6 dni zagraliśmy 3 spotkania. To jest mega dawka, jeszcze podróże, bo podróże do Krakowa i z Krakowa i teraz do Legnicy i czeka nas z Legnicy powrót. Całe szczęście, że następny mecz dopiero w piątek, że trochę więcej oddechu, ale też nie wiem, czy wystarczy to dla niektórych zawodników. Walka dopiero się zaczyna i emocje dopiero teraz będą wzrastać. Zobaczymy, co następne mecze nam przyniosą. Dzisiejsze i jeszcze jedno spotkanie jest w innym dniu i tak będziemy grać i patrzeć na tabelę i wszystko będziemy robić, żeby się utrzymać.
Chciałbym przede wszystkim podziękować w imieniu całego zespołu wszystkim, którzy nas wspierali w tym takim momencie, nie powiem, że dramatycznym, ale na pewno jeżeli grasz o utrzymanie przy terminarzu beznadziejnym, bo grasz co 3 dni, to trzeba się pochylić nad tym i zastanowić, jak zespoły grają o życie, że można ustalać taki terminarz grając co 3 dni, bo mówimy o kartkach, kontuzjach, o różnych sytuacjach, to chciałbym przede wszystkim właśnie w imieniu wszystkim podziękować naszym kibicom, bo kolejny raz stanęli na wysokości zadania, nas bardzo wspierali. Czuliśmy to wsparcie, na pewno piłkarze czują to wsparcie i ten doping nas niesie. Także te 4 mecze u siebie też są istotne, że gramy, że możemy właśnie przy takim dopingu tutaj występować.
Piłkarze najważniejsze też, to nie będę oczywiście tylko im dziękował, bo już podziękowałem w szatni, ale chcę powiedzieć, że pod względem takiego charakteru, mentalu, przez cały ten okres, kiedy z nimi pracuję, ale szczególnie w tym okresie są bardzo cierpliwi. Mówię tutaj o tym, jak znoszą presję też, presję ciążącą, co by było na nich, też na nas oczywiście trenera, ale na nich także wielka, wielka klasa też tutaj, mówię, moich zawodników, liczą się punkty, 3 punkty, to dzisiaj było najważniejsze, już nie będę oceniał spotkania, to jest piłka po prostu. Dzisiaj ta piłka była, to była piłka, która była dramatyczna, która w końcówce no, kosztowała nas sporo, sporo nerwów, natomiast tak jak mówię, to 3 punkty są najistotniejsze. My teraz już musimy już po tym trudnym okresie, ja powiem tylko, że przed meczem z Płockiem wróciliśmy nad ranem i praktycznie niektórzy nie spali, bo to wiadomo, jak niektórzy znoszą podróże. Musieliśmy jeździć, praktycznie nie było czasu na regenerację. To był też taka próba charakteru i dzisiaj ten zespół zdał ten charakter. Dziękuję bardzo.